360 milionów lat temu Ziemia cieszyła się względnym lulkiem. Średnia temperatura na jej powierzchni wynosiła 20 stopni Celsjusza. Na niskich szerokościach geograficznych jest ciepło i wilgotno, nawet jeśli południowa część Gondwany pokryta jest lodem, a lasy i bagna obfitują w bujną roślinność. Gdy materia roślinna ulega rozkładowi, zamienia się w czarną lub ciemnobrązową skałę osadową, znaną jako węgiel. Ta gwałtowna ekspansja roślin prowadzi Ziemię do epoki tlenowej, ponieważ wszystkie rośliny fotosyntetyzują. Stężenie tlenu w powietrzu wzrasta, aż przekroczy obecne stężenie. Ta hiperutleniona atmosfera sprzyja rozwojowi stawonogów, a nawet niektórych kręgowców, aż do osiągnięcia nieproporcjonalnych rozmiarów. Anatomia stawonogów wyjaśnia ten gigantyzm.